28-latek za nic miał sobie ograniczenie prędkości, które obowiązuje w mieście.
Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Lubińskiej Komendy należący do grupy SPEED namierzyli prędkość kierującego samochodem osobowym marki Mitsubishi. Mężczyzna, 28-latek, jechał z prędkością 132 km na godzinę, gdzie limit to 70 km na godzinę.
Mężczyzna stracił swoje prawo jazdy na 3 miesiące. Dodatkowo otrzymał 14 punktów karnych oraz mandat w wysokości 2000 zł. 28-latek to jednak nie jedyny kierowca, którego portfel ucierpiał w ostatnim czasie.
Tego samego dnia na policyjny radar wpadło również dwóch innych kierujących. Ci również mieli prędkość powyżej 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym. Policjanci nałożyli na tych kierujących również mandaty karne i zatrzymali ich prawa jazdy.
Policjanci przypominają, że przed nami długi weekend, w związku z tym na drogach powiatu lubińskiego pojawi się więcej patroli. Mundurowi zapowiadają również, że będą restrykcyjnie reagować na naruszanie przepisów ruchu drogowego.